Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat czwartej linii warszawskiego metra. Jak informują media, właśnie ruszyły przygotowania do budowy linii, która połączy ze sobą Wilanów i Tarchomin. Co ciekawe, będzie to najdłuższy odcinek metra w stolicy. Na trasie prognozuje się również wielkie natężenie ruchu pasażerów, porównywalne z centralnymi odcinkami M1 i M2. Niektórzy eksperci również twierdzą, że bardziej priorytetową linią metra jest M4, aniżeli M3, co do której są dość znaczne wątpliwości. Jak więc będzie wyglądała linia M4 i kiedy może rozpocząć się budowa? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu urbanity.pl pod tytułem Przygotowania do realizacji najdłuższej linii metra warszawskiego. M4 połączy Tarchomin z Wilanowem, autorstwa pani Moniki Kumorek oraz artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Czwarta linia metra. Warszawa przygotowuje się do budowy M4, autorstwa pana Przemysława Zańko-Gulczyńskiego. W Polsce metro jest wyłącznie w Warszawie, choć poważnie o budowie podziemnej kolei myśli Kraków. W stolicy Polski funkcjonują obecnie dwie nitki metra. Pierwsza linia łączy Młociny z Kabatami, zaś druga, która jest jeszcze w budowie, na razie łączy Bródno z Bemowem. Stacja metro Bemowo. Obecnie trwa budowa odcinka do stacji Karolin, a docelowo linia M2 ma zostać rozbudowana dalej na Ursus. Obecnie trwają poważne przygotowania do budowy czwartej linii metra. Jak informuje portal muratorplus.pl, już w tym roku zaczną się prace przedprojektowe dla czwartej linii metra. Warszawa będzie przygotowywać się do tej inwestycji, pracując równocześnie nad M3 na Gocław. Czwarta linia metra znalazła się w planach rozbudowy warszawskiego metra i linii kolejowej do 2050 roku. Jak czytamy na portalu muratorplus.pl, czwarta linia metra będzie przebiegać na osi północ-południe i łączyć Tarchomin z Wilanowem. Po drodze M4 będzie oferować możliwość przesiadki na wszystkie pozostałe linie metra M1, M2, M3 i M5. Linia istotnie odciąży M1, zapewniając po lewej stronie Wisły alternatywny szybki transport do centrum. Jak informuje źródło, jakim jest portal muratorplus.pl, 14 marca 2024 roku radni miejscy przyznali 56 milionów złotych na prace przedprojektowe koncepcyjne nad linią M4.
Będą one prowadzone równocześnie z przygotowaniami do budowy trzeciej linii metra w Warszawie. 19 marca rozpoczął się przetarg na wybór firmy, która wykona prace przedprojektowe. Ten etap prac nad linią M4 potrwa do 2027 roku. Jak wynika z prognoz ruchu pasażerskiego, z czwartej linii metra korzystała będzie dość wielka liczba mieszkańców. Jak informuje źródło, zgodnie z prognozami ruchu pasażerskiego na wybranych odcinkach M4, linia będzie przewozić największą liczbę pasażerów w całej sieci metra warszawskiego. Będzie to nawet 20 tysięcy osób na godzinę w jednym kierunku. Dla porównania obecny rekord to od 14 do 15 tysięcy pasażerów. Czwarta linia metra będzie przecinała całą Warszawę na pół, z północy na południe. Jak czytamy na portalu muratorplus.pl, linia M4 będzie też najdłuższą linią w całej sieci, a będzie to 26 km. Miasto dopuszcza możliwość, że będzie to linia automatyczna, czyli bez maszynistów i z drzwiami wzdłuż krawędzi peronu, które otworzą się dopiero, gdy pociąg się zatrzyma. Jednak jak informuje miasto, na razie jest to wyłącznie jedna z koncepcji. Czwarta linia metra połączy Tarchomin z Wilanowem przez takie dzielnice jak Bielany, Żoliborz, Wolę, Ochotę, Włochy i Mokotów. Na trasie linii zaplanowano 23 stacje. Linia M4 jest bardzo potrzebna i połączy gęsto zaludnione i nadal rozbudowujące się tereny Tarchomina z lewą stroną miasta. Mieszkańcy w dość szybki sposób będą mogli dojechać do centrum miasta poprzez na przykład stację Rondo Daszyńskiego i linię M2. Tak samo będzie z mieszkańcami Wilanowa, gdzie również jest wiele osiedli. Linia M4 przebiegać będzie również przez Ochotę i Włochy, gdzie nie ma metra, a linia M4 na pewno usprawni komunikację, szczególnie w rejonie Placu Narutowicza, gdzie regularnie zdarzają się ogromne korki. Obecnie jednak nie ma dokładnego terminu budowy M4. Wiadomo, że ma być zbudowana do 2050 roku. Jednak liczni specjaliści zachęcają, aby budowę zrealizować do 2034 roku. Jednak miasto nie odniosło się do tej daty i termin na pierwszy rzut oka wydaje się dość mało realny. Na przykład linia M2 budowana jest już ponad 14 lat. Nie znamy również kosztu budowy, jednak analizując koszty poprzednich nitek metra, to może to być suma przekraczająca grubo 10 miliardów złotych. Dla przykładu centralny odcinek drugiej linii metra, czyli 7 stacji, kosztował 4,17 miliarda złotych.
Wiadomo za to, ile potrwa czas podróży czwartą linią metra. Przejazd spod ratusza na Tarchominie na rondo Daszyńskiego potrwa 18 minut, a dziś trwa to 35 minut. Przejazd z Wilanowa do centrum z przesiadką na M1 zajmie 18 minut. Dziś zajmuje to 31 minut, a przejazd z Wilanowa na Plac Zawiszy zajmie 25 minut. Dziś to czas 36 minut. Przejazd całą linią M4 z Tarchomina na Wilanów według wstępnych planów zająć powinien około 46 minut. Pociągi w godzinach szczytu będą kursowały natomiast co około 2 minuty i 10 sekund. Na rok 2024 zaplanowano ustalenie ważnych spraw i informacji związanych z budową czwartej linii metra. Jak informuje portal muratorplus.pl, jest to ustalenie dokładnej trasy i lokalizacji stacji czwartej linii metra, analiza zasad eksploatacji linii metra M4, analiza sposobu połączenia linii M4 z innymi liniami metra, czy analiza technologii sterowania ruchem z uwzględnieniem możliwości budowy nowej centralnej dyspozytorni. Uważam, że rozbudowa metra w Warszawie jest potrzebna, lecz trzeba dobrze przeprowadzić trasy nowych linii. W mojej opinii trasa czwartej linii metra wydaje się sensowna i odpowiednio zaprojektowana. Połączenie Białołęki z Wilanowem z równoczesną możliwością dojazdu do centrum i do najważniejszych miejsc w Warszawie jest na pierwszy rzut oka bardzo odpowiednie. Największe kontrowersje wzbudza trasa linii metra M3, która ma mieć mniejszy ruch pasażerski od pozostałych linii metra oraz wiele wskazuje na to, że na niektórych odcinkach tramwaj będzie pokonywać trasę w podobnym czasie co metro. Temat rozwiązań komunikacyjnych w miastach, szczególnie w Warszawie, jest bardzo ciekawy. Niektórzy są przeciwnikami metra z daleka od centrum i twierdzą, że metro powinno przebiegać wyłącznie pod centrum miasta, a dalej powinna funkcjonować już innego typu komunikacja. Jestem ciekawy waszej opinii. Co sądzicie na ten temat oraz na temat linii M4? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam Państwa również do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale, na przykład o linii metra M3 czy remoncie linii średnicowej w Warszawie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.